Co słychać? Witajcie z powrotem. Ej, słyszeliście już pewnie, że do Night City zawinął lotniskowiec Arasaki? Nazywa się Kujira, czyli wieloryb. Podobno korporacja zdecydowała się wywieźć go z Japonii, bo obawiała się, że ktoś może zechcieć go zatopić w celach naukowych. A tak szczerze, to niezły power move. Ciekawe, jaka będzie odpowiedź Militechu. Myślicie, że Myers przeleci się bombowcem B pięćdziesiąt dwa nad siedzibą główną Arasaki? O, kurczę, nie no, przepraszam, teraz już przegięłam. Chciałam oczywiście powiedzieć pani prezydent Myers. Tak, pani prezydent, ma się przecież ten szacunek dla urzędu. A z innej beczki.
Wi.
Klientka nazywa się Sandra Dorset. Jej biomonitor zniknął z radaru parę godzin temu. Chyba ją porwali. Możliwe, że już nie żyje. Nie wiadomo, czy zdążyliście.
Czy zdążyliśmy, Bug? Nawet tylko na słuchawce jesteś częścią tej drużyny.
Drużyny. Urocze.
Może postaraj się być chociaż miła?
Jak chcieliście kogoś miłego, to trzeba było zadzwonić na telefon zaufania. Lokal dwanaście trzydzieści siedem. Dziewczyna powinna być w środku, ale nie mam odczytu z jej biomonitora. Nie wiadomo, czy jeszcze żyje. Mam nadzieję, że nie jest za późno. Macie mało czasu. Spróbuj zhakować drzwi. Możesz je obejść sam?
Ruchy, mano!
Dyskretnie. Wi, to ona? Spóźniliśmy się.
Sandra Dorset jest objęta immunitetem korporacyjnym drugiego stopnia. To najwyższa półka. Ta tutaj ma czarnorynkowe podróbki Zetatechu. Taniej załatwiane na lewo.
I przed nami, uważaj. Załatw go po cichu. Kroczek po kroczku, niech wróg patrzy. <laughs> Niezła robota. Sam bym tego lepiej nie zrobił. Teraz ostrożnie.
Uważajcie. Nadchodzi kolejna dostawa ciał. Zbliżają się.
Pieprzeni kosiarze.
No jest jeszcze ta kotwica.
Na nią potrzebujemy osobnego.
Wi, wykryją nas.
Ma dobry drop.
Poczekaj na okazję i zdejmuj ich. Jednego po drugim.
Sukinsyn, ty gdzie?
Pendejos. Kuloodporny! Na tyle cię stać?
Dojeżdża nas, kurwa!
Jebać sukę!
I to ja rozumiem!
Zanim pójdziecie dalej, wyczyśćcie teren z kosiarzy. Nie chcecie dostać kuli w plecy albo wyprowadzać stąd dziewczyny pod ostrzałem.
Cabrone!
Racja.
Gada madre!
Dojechać go! Ogarnijcie się do cholery!
Dobre to było!
Sytuacja się jebie!
Wi, celuj w głowę, dasz radę! Kurwa! Zaczyna nam brakować opcji. Bak, masz plany budynku? Widzisz tam coś? Pięknie!
Brak ruchu na sensorach. Hmm, wygląda na to, że jest czysto.
A co z dziewczyną?
Szukajcie. Musi gdzieś tam być.
Ja pierdolę.
Jebane skurwy.
To ona. Mamy ją.
Zdążyliśmy? Jest cała?
Zaraz sprawdzimy.
Podepnij się do jej biomonitora. Sprawdzimy, co z nią.
Źle to wygląda.
Wpinam się.
Bardzo źle.
Sandra Dorset, I D pięć siedem zero cztery cztery dwa, platynowy pakiet Trauma Team.
Platynowy? To czemu trauma po nią nie przyleciała?
Musieli jakoś zablokować sygnał. Zhakowali jej biomonitor, podmienili firmware albo wpuścili wirusa.
Bach, poczekaj, ona leży goła w wannie pełnej lodu. To musiało być coś prostego, bez skomplikowanego techu.
Coś, czego każdy może użyć. Mam pomysł. Sprawdź jej gniazdo neuralne. W środku może być drzazga blokująca sygnał z biomonitora.
Czy to bezpieczne? Może po prostu ją wynieśmy?
Musisz sprawdzić biomonitor. Jeżeli zablokowali odczyt, a dziewczyna ma krwotok wewnętrzny, to ugotujesz ją na dobre.
Jest chip. Usuwam.
A biomonitor? Coś się zmieniło?
Witaj, Sandro. Jeśli jesteś przytomna, przyjmij pozycję boczną ustaloną. Oczekiwany czas do przybycia ambulansu to sto osiemdziesiąt sekund.
Trauma jest w drodze, będą tu za jakieś trzy minuty.
Twój pakiet premium pokrywa dziewięćdziesiąt procent kosztów przewidzianych zabiegów.
Pobresita. Zabierzmy ją z tej wanny.
Jackie, gotowy? Bądź czujny, osłaniaj mnie.
Zwarty i gotowy. Rób swoje.
Kurwa, niedobrze.
Wypłaszczaj ją!
Wi, co tam się dzieje?
Jackie, zastrzyk! Ja pierdolę.
Łap, mano!
Chyba... Chyba zadziałało.
Wynieś ją. Tylko ostrożnie. Weź ją na taras. Szybko.
Stań przy wejściu! Odłóż pacjentkę na ziemię! Pięć kroków do tyłu! T T sto trzydzieści trzy do centrali. Potwierdzam zabezpieczenie pacjentki N C pięć siedem zero cztery cztery dwa. Trwa podawanie stymulantów. Dopamina siedemdziesiąt miligramów, noradrenalina sto dziesięć miligramów, fibryna osiemset miligramów.
Zmywajmy się stąd. Winda i prosto do garażu.
Dobra robota, chłopaki. Ja też znikam, widzimy się później.
Słuchaj, Mano, sprawę mam jeszcze, bo ten... Chciałem pożyczyć twoją furę.
Mhm.
No, na randkę z Misty. Przecież nie pojedziemy metrem. Jak ja będę wyglądał?
Pożyczę ci. Ale nie przyzwyczajaj się do niego.
Dzięki. Ratujesz mi dupę. To co? Odwiozę cię do domu.
Niech będzie. I tak jestem zmęczony.
A właśnie. Przedzwoń do Wakako. Daj jej znać, że robota wykonana.
Wi, i jak zadanie? Czy klientka jest cała i zdrowa?
Oczywiście, że jest cała i zdrowa. Tak jak się umawialiśmy.
Znakomicie. Wypłata będzie czekać u mnie. Możesz ją odebrać nawet zaraz. Ale wydaje mi się, że będziesz chciał raczej wrócić do domu. Watson zostaje otoczony kordonem policyjnym. Jeżeli chcesz zdążyć przed blokadą, musisz się pośpieszyć.
Dzięki za informację. Do zobaczenia. Podobno Watson zostaje objęty kwarantanną N C P D. Jeżeli chcemy spać dzisiaj w domu, musimy się streszczać.
To lecimy. Szybko, ja prowadzę.
Lubię Night City.
Miasto jak miasto, tylko duże.
Nie ma no. To nie jest zwykłe miasto. Morgan Blackhand, Andrew Wayland, Adam Smasher. To miasto rodzi wielkich ludzi. Może skoczymy jeszcze na coś do jedzenia? Zgłodniałem.
Jackie, zamykają Watson, pamiętasz?
A, no. Szkoda. Czy mi się wydaje? Nie wydaje mi się. Jedzie za nami furgonetka. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Kosiarze! Zechos!
Jedź, Jackie!
Strzelaj!
To nie szalaj!
Trzymaj się, Wi!
Ja pierdzielę!
Przepraszam! Mam ich. Wi, celuj w kierowcę. Pierdol! Ech. Strasznie porysowałem ci wóz. Przepraszam.
Ogarniemy to później. Teraz wracajmy do domu.
Rzeczywiście. Rozstawiają się.
Watson zostaje zamknięte. Niezbędne środki bezpieczeństwa.
Pani oficer, jak dobrze, że na panią trafiliśmy.
A co we mnie jest takiego wyjątkowego?
Dobre serce. A tylko ktoś o dobrym sercu zrozumie, jak bardzo chcę wrócić po całym dniu do mojej dziewczyny.
Dziewczyny?
Uhu. Jak nie wrócę, będzie się martwić. Ja jestem dobry chłopak. Ona o tym wie i czeka.
Mhm. Szkoda.
Proszę na niego spojrzeć. To dobry chłopak.
Wpuść ich, a potem już nikogo. Jedźcie.
Miłego wieczoru, pani oficer.
Potrafisz być miły, kiedy chcesz.
Ja zawsze jestem miły.
Zawsze.
Zawsze. Verga. Patrz, Vi. Dzieje się.
To nie wygląda jak zwykła interwencja.
Bo to nie jest zwykła policja, mano. To tygrysy z Maxtaku. Dzwonią po nich tylko jak robi się naprawdę grubo. Hmm. Tygrysy się nie pierdolą. I po sprawie. Biedni skurwiele. Ale sami są sobie winni. Mamy to. Prawie jesteśmy u ciebie.
A ty? Nie wrócisz chyba teraz do Heywood.
Spokojnie, Vi. Wypuszczą mnie.
Na pewno.
Na pewno. Będę dla nich miły. To co? Słodkich snów.
Pozdrów Misty.
Dzięki. Adios.